oglądać. I to były straszliwe zbrodnie, słuchajcie. Epatować nimi też nie zamierzam, bo może to oglądać również i młoda widownia, więc nie chciałbym tego specjalnie opisywać, bo nie temu to służy. Pamiętajmy też o zbrodni w Nankinie oczywiście ze strony Japończyków, o tym, że Chińczycy z kolei też na przykład dokonywali zbrodni na własnym narodzie, ilu chińscy komuniści ludzi wymordowali, to no, znacznie więcej niż wymordował Hitler, albo prawie tyle samo, co wymordował, znaczy Hitler, co wymordowano w ciągu całej II wojny światowej. Miliony Chińczyków oddało swoje życie, tak? Czy to w czasie Wielkiego Głodu, w czasie Wielkiego Skoku w Chinach też, podczas rewolucji kulturalnej. O tym też trzeba pamiętać. No, to, co się działo w Koreańskiej Republice Ludowo-Demokratycznej za czasów, prawda, Kim Il-sena, Kim Jong-ila i w tej chwili też może na mniejszą skalę, ale również Kim Jong-una. To też o tym trzeba wszystkim pamiętać, że jednak to jest inna cywilizacja, tak naprawdę, szeroko pojęta cywilizacja chińska, którą opisał w swojej książce na temat cywilizacji wielki polski historiozof i historyk Feliks Koneczny. Do tej cywilizacji chińskiej zaliczamy oczywiście Chiny, Japonię, Koreę, no wtedy Koreę jedną, tak, no bo nie było obu Korei, dopiero do lata 50. Zaliczamy również do tegoż Wietnam, prawda, Laos, Kambodżę, cały ten obszar to jest cywilizacja chińska. Tak naprawdę zresztą widać to nawet w filmach, słuchajcie, jak widzimy filmy no, dotyczące Japonii czy Chin, filmy fabularne, to ewidentnie to widać po strojach, po sposobie zachowania i wielu innych rzeczach. A co jest charakterystyczne dla tej cywilizacji, to bym powiedział, że ogromna rola rodziny. Tak naprawdę rodzina jest autonomiczną jednostką, autonomiczną wręcz od państwa, można powiedzieć. Cesarz też, jak gdybym tak ja to określił, kimś w rodzaju takiego, bym powiedział tak, takiego wielkiego ojca całego narodu w ten sposób. Ojca wszystkich rodzin, tak to powiedział w ten sposób, że jakby on jest tym wzorem największym tak naprawdę. Jest synem niebios według ich, prawda, wierzeń. Czy był, bo do niedawna, gdyż w Japonii na przykład to zniesiono, oczywiście w Chinach tak samo, tak.
Ale te tysiące lat Cesarstwa Chińskiego czy Cesarstwa Japonii, no, swoje piętno jak najbardziej wywarły na tej kulturze. Też o tym trzeba pamiętać. A teraz jakie strony bym polecił i dlaczego? Poleciłbym przede wszystkim, jeżeli chodzi o Chiny, to Raport z Państwa Środka. Dlaczego? Dlatego, że jest to naprawdę, znaczy moim zdaniem bardzo dobra strona dotycząca generalnie człowieka, który przebywa w Chinach, tam pracuje już od wielu lat, zresztą to nie jest nie tylko o Chinach, ale i o Malezji chociażby, o Kambodży i wielu innych krajach tutaj azjatyckich, Dalekiego Wschodu, ale głównie dotyczy on oczywiście Chin. Dlaczego jest to ciekawe? Dlatego, że jest to pokazane od kuchni. Tam nie ma czegoś takiego z całym szacunkiem, jak w przypadku Wojciecha Cejrowskiego na przykład, którego notabene bardzo lubię oglądać, jeżeli chodzi o Boso Wszechświat. Tam nie ma nic z reżyserki. Tam jest po prostu dokładnie pokazane, tak jak ja bym na przykład sobie wyszedł w tej chwili na ulicę w swojej miejscowości, na przykład powiedział, że tu przechodzę obok takiego sklepu, wszedłbym do danej restauracji na przykład i pokażę ją od środka, jak ludzie jedzą, co jedzą na przykład. Mnie to bardzo interesuje. Tam można bardzo wielu rzeczy ciekawych dotyczących chociażby jedzenia się dowiedzieć. To na przykład chociażby jak Chińczycy, prawda, przygotowują to jedzenie w wokach, że na przykład szef w pracy, jeżeli kogoś zaprasza z pracowników, to często ich papierosami, tam w ogóle palenie jest powszechne i wiele tego typu kwestii. Taka właśnie rodzinna też atmosfera pokazana w tym wszystkim. Ktoś, kto na przykład interesuje się Korwinem Mikke chociażby, moje też zainteresowanie, to jak najbardziej się tym człowiekiem też interesowałem. Do dzisiaj zresztą to mi pozostało. Nie będę mówić, co o nim myślę i tak dalej, bo to nie jest temat, prawda, tego mojego krótkiego wykładu. Natomiast no, też tam właśnie jego można spotkać. Może moim zdaniem zbyt jest to trochę pokazane w sposób taki ze zbyt wielkim szacunkiem, prawda, do pana Janusza.
takim aż przesadnym, no ale właściwie każda strona jakaś ma swoje wady czy zalety. Dalej oczywiście polecam też panią Weronikę Truszyńską, prawda, która skończyła sinologię, zna świetnie język mandaryński oczywiście, no podobnie zresztą jak autor raportu z Państwa Środka. Ona też właśnie opowiada czy o języku chińskim, prawda, o wielu innych tego typu ciekawych rzeczach, jak kultura chociażby też. Jeśli chodzi o Chiny, to też w kontekście herbaty warto pamiętać o czajnikowych.pl czy e-herbata na przykład. To jest w ogóle o herbatach, ale też są herbaty chińskie, więc też to wspominam, szczególnie czajnikowy.pl prowadzony przez pana Rafała Przybyloka. To jest ta część dotycząca herbaty. Jeśli chodzi o Koreę, no to oczywiście Pyra w Korei, prawda, mamy też, czyli o Poznaniance, która właśnie opowiada o Korei, mieszka tam. Też jeszcze, jeśli chodzi o Koreę Północną, no to tutaj moim zdaniem bardzo dobrym kanałem jest Aiko i Emil i właśnie na tym kanale jest z kolei też właśnie taki, nie wiem, czy podkanał, jak to nazwać, właśnie na temat KRLD. Ten autor tego kanału jeździ właśnie do Korei Północnej razem ze swoją żoną Aiko i pokazuje, jak to tam wygląda od środka. Oczywiście warto pamiętać, że tam też są, inaczej to wszystko wygląda. Nie pojedziemy sobie tak do KRLD, tak jakbyśmy na przykład jechali chociażby nawet na Białoruś, że możemy sobie zwiedzać co chcemy, no tam nie. Tam czegoś takiego nie ma, natomiast warto też obejrzeć, zobaczyć, jak to wygląda ze strony osoby, która no, jest japonistą również, jak i też wiele lat jeździła, organizowała wycieczki do tego miejsca. Także to też warto o tym pamiętać. Też, jak już mówiłem troszkę na temat Japonii, no to warto obejrzeć z kolei Tsukawaki Emi. Tutaj polecam jej kanał o Japonii pod tytułem Ja Ci dam Japonia. Oczywiście też warto pamiętać, że poglądy również tam są prezentowane tej pani.
Z czym ja generalnie w wielu aspektach się nie zgadzam. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie merytoryczne typowo dotyczące Japonii, to uważam, że są jak najbardziej wiarygodne, tym bardziej, że ona mieszka tam i opowiada o tym od środka. Jest chociażby bardzo ciekawy materiał dotyczący choćby właśnie gejsz. Warto też to obejrzeć. Z czym się nie zgadzam, jeżeli chodzi o nią, no to przede wszystkim kwestia tego, że dotyczące religii, tak, no ona deklaruje się jako shintoistka i buddystka, ja deklaruję się jako katolik rzymski, ortodoksyjny rzymski katolik. Więc no jest to jakby obie te rzeczy są od siebie odległe biegunowo. Natomiast szanuję jej wiedzę, sposób przekazania tej wiedzy też jest bardzo ciekawy. Także tutaj warto to zaznaczyć, z tym, że tak jak ja mówię, też trzeba no, nie brać wszystkiego bezkrytycznie. Co jeszcze? Co ja jeszcze bym polecił, słuchajcie, z tych kanałów, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy, no to oczywiście jest Koreanka też taki, jako Koreanka, jakoś tak się nazywa, to też bym bardzo polecił ten kanał. Bardzo fajnie pokazany, prawda, tam w sposób taki lightowy można to określić na współczesną modłę, właśnie na temat Korei, związków Koreanki z Polakiem i tak dalej. Zresztą notabene mój nieżyjący świętej pamięci kolega, przyjaciel też no właśnie również i miał kiedyś dziewczynę właśnie z Korei, oczywiście Korei Południowej, i tutaj no też to jest dla mnie tym bardziej ciekawe, te tematy. No oczywiście polecam też filmy, prawda, dotyczące Chin czy Japonii różnego rodzaju. Jeśli chodzi o książki, to no moim zdaniem na przykład taką książką dotyczącą Japonii to warto przeczytać Chryzantema i miecz wzorce kultury japońskiej pani Ruth Benedict. To była kobieta, która no, miała już po II wojnie światowej właśnie zbadać tę kulturę Japonii, żeby mogła przedstawić to rządzącym wówczas Japonią Amerykanom na czele z MacArthurem, żeby po prostu przeprowadzić odpowiednie reformy, tak. I jej się to udało, przedstawiła to w bardzo ciekawy sposób. Poza tym też polecam Słuchajcie, tą książkę Inazo Nitobe, to jest Bushido, na temat właśnie Bushido. On ten właśnie Inazo Nitobe napisał książkę na ten temat. Jest Japończykiem żyjącym, był Japończykiem żyjącym w czasach ery Meiji. I tutaj właśnie warto o tym pamiętać. Pamiętajmy jeszcze, jeżeli chodzi o kanały internetowe, to jeszcze oczywiście zapomniałem powiedzieć o Ignacym z Japonii, którego serdecznie pozdrawiam. Też warto obejrzeć. Jak i oczywiście Krzysztof Gonciarz. No, Gonciarz moim zdaniem jest dobry, ale trochę za bardzo się w jego przypadku on moim zdaniem troszkę za bardzo się jakby wydaje mi się, że wywyższa. To mi się akurat nie podoba. Natomiast ma świetne programy, w tym znaczeniu, że świetnie zrobione, profesjonalnie i tak dalej. To też trzeba o tym pamiętać na temat właśnie Japonii. No i jeszcze oczywiście nie zapominajmy o dziele profesora Konecznego właśnie na temat cywilizacji, gdzie jest opisana cywilizacja chińska chociażby. Też książkę, jaką bym polecił, to jeszcze Wam pokażę. To jest kolejna na przykład ta książka, Chiny, bez makijażu. No właśnie tam jest opisane właśnie na temat Chin z bardzo ładnymi też zdjęciami. Nie tylko zresztą Chin kontynentalnych, ale również mamy też Tajwan. Tutaj też mamy zdjęcia, prawda? Również, co bym jeszcze polecił, też książki Jolanty Tubielewicz właśnie na temat Japonii, czy też jest taka książka, niestety, ale w tym przypadku nie pamiętam autora tej książki, ale tytuł to jest Droga na Hokkaido, też o tym warto pamiętać. Pamiętajmy też o filmach Akiro Kurosawy, również ze słynnym aktorem Toshiro Mifune, również Shogun, jeśli chodzi o Japonię, też piękny film. Także mamy cały szereg tego wszystkiego. No i dlaczego warto poznawać Azję? Dlatego, że słuchajcie, to jest tak naprawdę część też i w pewnym stopniu naszej kultury, dlatego że Europa tak naprawdę leży na tym wielkim kontynencie no, Euroazji, tak? Więc warto też o tym pamiętać.
A czego bym chciał, jeżeli chodzi o te właśnie narody azjatyckie? Dla nich, czego bym chciał im życzyć? To przede wszystkim poznania Jezusa Chrystusa i tego, żeby ich naprawdę wspaniała kultura była przesiąknięta przez świętą wiarę katolicką. Bo czegoż więcej można życzyć człowiekowi najdroższego, czego by się mu życzyło, jak nie wiecznego zbawienia. I tego z całego serca tym ludziom życzę. Życzę im poznania Pana Boga i wzajemnej miłości, wzajemnego szacunku, który potrafią sobie naprawdę w sposób wspaniały okazywać. Także pamiętajmy o tym, że Azjaci to nie są dzikusy, mordercy, prawda, i tak dalej, ale to są ludzie, którym potrzeba tak naprawdę oświecenia wiarą i tego oświecenia wiarą, świętą katolicką wiarą im z całego serca życzę. Pamiętajmy jeszcze jedno, że właśnie Japonia na przykład wydała wielu świętych męczenników, ludzi wiernych do końca. To samo było w Chinach, czy w Wietnamie, czy w innych krajach Azji. Ci ludzie są naprawdę bardzo wierni temu, co głoszą, temu, co mówią i potrafi to zaprowadzić albo w kierunku właśnie dobra, albo zła. Ja życzę im, żeby doprowadziło ich w kierunku dobra, najwyższego dobra, jakim jest Bóg w Trójcy Jedyny. I Najświętsza Maria Panna.